Hejuszka, kukuszka, z tej strony Neliax i dziś będzie kolejny odcinek na moim kanale i przez 6 dni, no 6, nie było odcinków, czy tam 5, ale no przepraszam was bardzo. Dzisiaj będziemy grać w Robloxa, bo jest późno. Jest prawie 24, no ten i ogólnie dzisiaj wczoraj miałam w sumie nagrać odcinek, no ale nie miałam jakoś czasu. Wczoraj, no to znaczy w niedzielę tam byłam u taty, no i przyszłam wieczorem, no i mi się nie chciało już niestety nagrywać, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jest z tej gry, tak, no, będzie ten napis. Ja w nią prawie nigdy nie grałam, no może dwa razy, trzy razy, więc no wiem, że oczywiście trzeba uciekać przed tymi memami, tak, no. I tam się trzeba łapać tych ludzi, jak się ten, oni tam leżą. No, więc coś tam wiem, ale o, it's Vika. <laughs> Ej, a właśnie, gdzie ona jest? Może ją znajdziemy. O matko boska, ile ludzi. Jakbym tutaj coś zrobiła źle, to możecie mi napisać, o co chodzi w tej grze, tak dokładnie, dokładnie. Jakby co robię źle, nie? Nie wiem, czemu ja idę. O, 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 o. O, no kurde, ja go chciałam wziąć. No czemu każdy wziął jakiegoś typka? No czemu nie? <gasps> Matko boska. Nie, nie, nie! Weź mnie! No, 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 co ty zrobiłaś, no? Teraz nikt mnie nie weźmie już. O, weź mnie, proszę, proszę mnie! Mnie, proszę, ja, proszę mnie! Jest, dziękuję. Dobra, wziął mnie. Za 8 robuxów jest odrodzenie. Dobra, jutro ogólnie, czyli dzisiaj w sumie, bo już jest 0, 24, więc jutro będzie odcinek z Toca Boca. W sumie mam mówić dzisiaj czy jutro, nie wiem. No dzisiaj będzie odcinek jeszcze z Toca Boca. Więc serdecznie was na niego zapraszam. Bo dawno nie było odcinków z Toca Boca i teraz jest z Robloxa, bo odcinek z Toca Boca jeszcze nie mam przygotowanego, znaczy wiecie, w Robloxie to ja sobie tylko, no kurde, typie, to ja sobie tylko jakby wejdę do gry i sobie nagram i prześlę, nie? A w Toca Boca no trzeba więcej zrobić niestety, więc tak na szybko odcinek taki krótki może będzie, bo ja nie wiem, czy nagrać w grę. Jest też późno, więc nie chcę nagrywać, o kurde. Nie chcę się drzeć. Bo w Robloxie to różnie bywa. I bo ja w ogóle mam tutaj... Dobra. Mamy... Aha, przeżyłam.
I ja mam w ogóle latarkę. Tu wcześniej nie było latarki, ale to nie jest aż taka ciemna mapa na latarkę, wiecie? Więc ja sobie ją zostawię, bo są ciemniejsze mapy, bo grałam kiedyś i naprawdę były takie ciemne, w której trzeba było używać latarki, bo naprawdę ta latarka nawet nic nie da. Znaczy nie dawała, ale tak jakby mało, nie? A tu nam ona nie jest w sumie potrzebna, bo po co? Chyba jedynie tam. Ale no to tutaj też tak. No dobra. Możecie mi pisać jakieś rady, jak mam... No, bo czasami mogę zrobić coś źle. Bo ja za bardzo dobra nie jestem w tą grę. I gram oczywiście na telefonie, więc <laughs> mam mody. Znaczy haki. I robiłam już sobie trzecie konto, bo pierwsze konto robiłam z hakami takimi. Tu, Matko Boska, przestraszył mnie ten typ. Pierwsze konto robiłam z hakami, drugie konto robiłam bez haków i trzecie konto robiłam z hakami. I właśnie to jest to, co teraz widzicie. Możecie mnie dodawać neliahi 0. Chyba tak się nazywam. No, neliahi 0. No, dwa mam takie. I tu są w ogóle jakieś cuksy do zbierania. Ja w ogóle nie czaję, nie? Nie ma żadnych... Nie wiem, zaraz... Czy już są TT? Postacie? Tutaj jakieś cukierki. Gramy w MMM2. W ogóle dzisiaj w MMM2 niedawno, no może godzinę temu, zdobyłam właśnie tą trumnę. Więc możecie napisać w komentarzu, ile macie w MM2 tych, jaki macie poziom, bo ja zbieram teraz na szósty, czyli na taki miecz naklejkowy. Znaczy tak się nazywa. Ej, tu trzeba w sumie latarki używać. No ale no ta mapa jest w ogóle niefajna, nie? Nie lubię takich map labiryntowych, znaczy to nie jest, no to nie jest taki labirynt, tylko to jest, jak to się nazywało? Dobra, nie wiem. I no, o, już są, dobra. To trzeba uciekać. O, kurde, czemu ja tak biegnę? Miałam tu coś puszczone z Toca Boca, nie mojego, ale coś mam puszczone. Nawet nie znam tej youtuberki, <laughs> więc nie wiem. Ja oglądam różnych youtuberów z Toca Boca, bo no... Najczęściej... Nie no, w sumie ja siebie nie oglądam, ej. Naprawdę. Ja mogę zrobić... O kurde. Ja mogę zrobić odcinek 2, ale ja go nie obejrzę, nie? Jedynie oglądam ciągle moje shorts, ale tak to ja nie obejrzę mojego filmu. Dobra, tam jest jakiś typek. Więc nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć na filmie, bo staram się nie drzeć, tak jak to zawsze robię.
Jak na przykład, nie wiem, no zawsze jak zginę, albo ten ktoś mnie zabije, albo no, w MM2, to oczywiście walę w stół. <laughs> Nie wiem, czy mnie słyszycie w ogóle. Ej, czemu ja się kręcę w kółko? Boże, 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 tam jest ten typ. Tam jest ten mem, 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 mem. Nie wiem. No, ej, dobrze, że mamy tą latarkę w sumie. Bo jakbym nie zauważyła, no, tego, to by było grubo, bo tutaj w ogóle ludzi nie widzę. I by mnie chyba nikt nie uratował, nie? A później to nuda tak patrzeć całą rundę na graczy. No. Ale mam nadzieję, że zaraz się to właśnie skończy. Bo no ta mapa jest akurat tragiczna. Szczerze powiem. Dobra, ja chcę iść tam, gdzie ludzie, nie? Jakby najlepiej iść tam, gdzie ludzie są, żeby w miarę jakby później się ten... Znaczy w miarę blisko ludzi, bo też się idzie za ludźmi, to tam wiecie. Złapie i wtedy was szybko złapie i będzie dupa. No ale w miarę staram się iść za ludźmi, których już zgubiłam, więc niestety pójdę sobie. O. Przepraszam. Ej, bo tu nam się coś losuje. Dobra, nieważne. O matko. Dobra, kochani, to jest na tyle z dzisiejszego odcinka. Taki krótki. Jutro będzie odcinek z Toca Boca. Znaczy dzisiaj. Więc na razie.